Dzień dobry.
Tak się tworzy historię. <laughs>
Historia polskiego internetu. Panie Marcinie, może pan nam tutaj powie, co, co my tutaj w ogóle robimy? Coś od siebie.
E, tak, e, a więc e, w końcu po półtorej miesiąca doczekaliśmy się własnej reklamy. Super mega zajebistej stylizacji z nowymi kolorkami i logosami. Kurde, nie pogadasz. Teraz klienci będą drzwiami, drzwiami i oknami. No, okien nie mamy, więc pozostają drzwi. Jedziemy.
No niestety, mili państwo, musimy kończyć, bo folia czeka. Folia wprawdzie nie zając, nie ucieknie, ale stygnie.
Ale para z ust.
Tak, odezwiemy się za chwilę.